Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale. Dziś mam do Was haul zakupowy, ale widzicie, siedzę daleko, więc będą dzisiaj ubrania. Mam kilka takich rzeczy, które kupiłam z myślą o pracy, no bo tam wiecie, muszę chodzić bardziej tak kolorystycznie, spokojnie. Taki sweterek jak mam dzisiaj na sobie niestety nie wchodzi w rachubę, więc mam trochę czarnych oczywiście rzeczy, bo taki kolor jak najbardziej mogę w tej chwili w pracy nosić. No i oczywiście coś jasnego też się znajdzie. Zaczniemy może od spodni. Jak wiecie, ja lubię spodnie z Sinsay. Te typowe takie dżinsy z dodatkiem elastanu. I one mi się chyba najlepiej sprawdzają, jeśli chodzi o pracę. No i tu mam czarne spodnie. Mam jedne szaro-czarne. Niestety w poprzedniej pracy zahaczyłam gdzieś o drabinę i mam dziurę tak na wysokości kolana. Więc nie wiem, czy nie zrobię z nich po prostu krótszych spodenek i będę sobie śmigać w lecie. Natomiast tu mam czarne, zwykłe, proste skiny, które są z fajnym stanem, czyli takim normalnym, wiecie, do pasa. Ja nie lubię spodni biodrówek, ja już nie mam dwudziestu lat, żeby, wiecie, świecić boczkami, to niestety nie dla mnie. I jak widzicie, mają ładny czarny kolor, bo tam też są różne odcienie tej czerni. Z tyłu mają dwie normalne kieszenie, więc też fajnie. Z przodu oczywiście to jest imitacja. Jest pasek ze szlufkami, co dla mnie też jest dużo istotne, bo ja zawsze zakładam pasek do spodni, dlatego że zawsze w talii te spodnie są na mnie za szerokie. Ja, żeby zmieścić się, wiecie, w biodach i w udach, no to niestety muszę brać większy rozmiar, żeby wszystko się zmieściło. W każdym razie spodnie są fajne, normalnej długości. Tu mam czarną czterdziestkę. Mam wrażenie, że czarne były dużo mniejsze, ciaśniejsze niż te w kolorach niebieskich. No i te spodnie generalnie kosztują trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc są naprawdę ok. Ja już mam kilka par niebieskich, granatowych, szare i świetnie mi się te spodnie noszą, więc mam tutaj jedną parę czarnych, ale wybrałam sobie takie, wiecie, bliżej wiosny, lata, w kolorze takim błękitnym. Ja lubię taki kolor spodni i tu już mamy rozmiar trzydzieści osiem i mam wrażenie, że trzydzieści osiem dużo lepiej na mnie leżało niż czterdzieści. czterdzieści gdzieś mi się tam, wiecie, delikatnie marszczyła na nogach, na udach, to niekoniecznie dobrze wyglądało. Oczywiście koszt czterdzieści złotych bez jednego grosza, także lubię te spodnie, bo są naprawdę mega wygodne i dwanaście godzin spokojnie w pracy w nich, wiecie, można prześmigać. Kolejną rzecz, jaką Wam pokażę, to już jest bluzeczka czarna. Ją już też kupiłam jakiś ta-, czas temu i jest to bluzka z Reserved, jak widzicie, w kolorze czarnym, z kołnierzykiem, który delikatnie jest wykończony tutaj takim jakby białym hafcikiem. Piękna bluzeczka. Rękaw jest taki trzy czwarte i też jest wykończony, widzicie, na biało. Długość taka za biodra, dla mnie idealna. Rozmiar M, w większości składowo jest to wiskoza. Gdzieś tam, wiecie, ostatnio patrzę, żeby jednak była bawełna, wiskoza, niekoniecznie sam poliester. No i tą bluzkę już kupiłam, kochani, w cenie regularnej sto dwadzieścia sześć złotych, czyli wcale nie mało, jak na bluzkę z sieciówki. Mam nadzieję, że w pracy się sprawdzi dobrze i będę z niej zadowolona.
I mam dwa kolejne sweterki już z Sinsay. Pierwszy jest w takim energetycznym, błękitnym kolorze, ale wiecie, no nie samą pracą człowiek żyje. I tu jest, zobaczcie, fajny rękaw z delikatnym rozcięciem, długi i ma na końcu takie ozdobne złote guziczki. Tu też w większości jest, chyba siedemdziesiąt procent jest wiskoza, resztę to poliester. Wybrałam sobie w rozmiarze M. Nie chciało mi się mierzyć tych sweterków w sklepie, ale myślę, że ta M-ka będzie taka właśnie fajna, troszeczkę luźniejsza, nie taka mocno opięta jak S K. Delikatny tutaj jest dekolt taki normalny, półokrągły. Bardzo fajna jest długość sweterka, ja też nie lubię za krótkich swetrów. Ja wiecie, jak sięga bioda sweterek, to już jest całkiem w porządku. No i z tyłu też jest zupełnie gładziusieńki, także ten jest w takim kolorze błękitu. Cenowo, cena powiem Wam, że całkiem spoko, trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i drugi mam w kolorze takim budyniowym, śmietankowym i to już jest sweterek z myślą o pracy, bo jak wspomniałam, tam mogę nosić takie właśnie kolory klasyczne, czyli biel, czerń, jak najbardziej jest ok i wszystkie takie, wiecie, kości słoniowe, ewentualnie szarości, bez żadnego wariactwa kolorystycznego, czyli niebieski, czerwony, zielony to odpada. I mam tutaj taki sam sweterek, też piękne te guziczki na rękawach, zobaczymy, jak się będzie nosił. Koszt trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że sweterek jak najbardziej w pracy się sprawdzi. No i teraz Wam pokażę jeszcze sukienkę, którą też kupiłam z myślą właśnie o pracy. I sukienka jest z Reserved. Tą gdzieś dorwałam na jakiejś promocji, oczywiście niestety to jest sam poliester, no ale myślę, że jakoś wytrzymam w nim w pracy. Sukienka jest taka delikatnie, ten materiał taki karbowany. Rękawki są zakończone ściągaczem z taką fikuśną falbanką. Tak samo na dole sukienka ma falbankę, sięga mi ciut przed kolano, więc myślę, że ok. Jest taka właśnie luźniejsza, więc można do niej pasek założyć. Natomiast ja i tak mam w pracy fartuszek służbowy, więc myślę, że bez żadnego paska się tutaj obejdzie. No i z tyłu jest zapinana na jeden guziczek. Delikatnie jest materiał rozciągliwy, bo to jest poliester z jakimś elastanem, także mam nadzieję, że w pracy będzie mi w niej wygodnie. No i została mi jeszcze bluzeczka, którą kupiłam też już jakiś czas temu, też wisi sobie spokojnie w szafie. Ja mam już jedną podobną bluzkę z Mohito i ją po prostu uwielbiam, więc jak zobaczyłam w Sinsay taką, mówię, dobra, biorę. Tu mamy rozmiar M. Bluzeczka kosztowała mnie po rabacie jakimś dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę mega. Normalny, klasyczny rękaw, to jest taka bluzeczka już bardziej dopasowana do ciała. No i mam nadzieję, że będę z niej zadowolona. Czarna z taką przetykaną srebrną nitką, a z Mohito mam bardziej ze złotą. Ale jestem z bluzki mega zadowolona, więc mam cichą nadzieję, że ta z Sinsay też mi się sprawdzi. I został mi na koniec dres, dres, który kupiłam z taką myślą, wiecie, o jakichś tam wyjazdach. I dres kupiłam na stronie Modna Kiecka. Ja od czasu do czasu lubię sobie tam produkty u nich coś poszperać na stronie, popatrzeć. Wybrałam sobie dres w kolorze, zobaczcie, zielonej, takim butelkowym i do tego jest taka bluza kolorowa. Bluza jest długa, jest delikatnie oversize'owa i jest to rozmiar M.
W większości jest to bawełna, co mnie zdziwiło, bo to jest misiek. Tutaj ma troczki zielone i z tyłu jest, widzicie, jeszcze kaptur, który jest też kolorowy, a w środku jest zielony. Normalny, klasyczny mankiet. Bluza mi się bardzo podoba i kolorystycznie myślę, że jak najbardziej ok. No i do tego są właśnie spodnie, długie, normalne, klasyczne spodnie z wysokim stanem, dwie kieszonki po bokach, normalny mankiet na dole. Oczywiście rozmiarowo wszystko fajnie pasuje. Koszt koło chyba stu sześćdziesięciu złotych. No nie jest to mało, nie jest to dużo. Natomiast ja generalnie dres potrzebowałam na takie, wiecie, wyjazdy. Jak idziemy gdzieś w dalszą podróż, to ja jednak wolę, wiecie, dres na siebie nałożyć niż jakieś dżinsy i podkoszulki. Także kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy ubraniowe. Nie kupuję nie wiadomo jak dużo ubrań, no bo wiecie, do pracy mam tam kilka swoich rzeczy. Po domu wiadomo, że też chodzimy, mamy tam jakieś rzeczy, także szafa pęka w szwach. Stwierdziłam, że więcej nic na razie nie kupuję. Sukienek letnich mam jeszcze trochę z zeszłego roku, więc myślę, że w tym roku raczej nic się już zakupowo nie pojawi, jeśli chodzi o letnie rzeczy. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!